Z pewnością każda osoba pracująca na dużych tabelach z danymi spotkała się z problemem, jaki stwarzają zduplikowane dane. Excel dwa tysiące trzynaście umożliwia łatwe i szybkie usunięcie takich danych z tabeli. Z listy przedstawicieli handlowych chcielibyśmy usunąć powtarzające się rekordy. Ustawiamy aktywną komórkę na dowolnym polu tabeli i z zakładki Dane wybieramy polecenie Usuń duplikaty. Chcemy usunąć rekordy, w których wszystkie dane są takie same, więc pozostawiamy wszystkie pola zaznaczone i klikamy OK. Excel sam znajduje, w których polach są nagłówki tabeli i zaznacza tylko dane. Gdyby w przypadku naszej tabeli wybrał niewłaściwy zakres, należy go poprawić przed wybraniem OK. Excel bez wskazywania, które pola powtórzyły się, usuwa je i wyświetla komunikat o tym, ile rekordów zostało usuniętych, a ile pozostało. Gdybyśmy chcieli sumować klientów dla każdego z oddziałów, będzie nam potrzebna lista miast, w których firma posiada oddziały. Wystarczy skopiować kolumnę z miastami do innej wolnej kolumny, a następnie dzięki poleceniu usuń duplikaty usunąć powtarzające się miasta. Do sumowania liczby klientów dla każdego z nich możemy posłużyć się funkcją suma jeżeli, opisaną w lekcji Funkcje dla zaawansowanych. Funkcja usuń duplikaty sprawdzi się także wtedy, gdy nie wszystkie komórki w wierszu muszą być takie same. Powtórzmy ćwiczenie z przykładu pierwszego, ale zaznaczając jedynie imię. Uzyskaliśmy listę unikalnych imion pracowników naszej firmy.